Dzisiaj organizujemy dla dzieci Helen Doron galę zakończenia roku szkolnego dwa tysiące dwunastego dwa tysiące trzynastego we współpracy oczywiście z restauracją Retro.
Szkoła Helen Doron po raz kolejny mm, zwróciła się do nas z taką inicjatywą, jak tym razem zakończenie roku szkolnego. I wspólnie robimy imprezę właśnie dla dzieciaków. Będą oczywiście różne, różne ciekawe atrakcje, na razie nie chcę zdradzać, bo, bo myślę, że tutaj szybko Państwo zobaczycie, co się dzieje, ale będą na pewno gry, konkursy, zabawy także tutaj na świeżym powietrzu.
Rok był bardzo owocny, mieliśmy bardzo dużo zapisów, mamy bardzo dużo zadowolonych klientów dzieci, no bo to jest bardzo skuteczna metoda. Jest to Helen Doron jest liderem w uczeniu dzieci języka angielskiego.
Balloon! Super! A znacie tego misia? Aha! Winnie the Pooh!
Zdecydowałyśmy się na tą szkołę, dlatego że to jest szkoła, która w nowatorski sposób pozwala dzieciom przyswoić wiedzę z języka angielskiego. Są to takie właśnie metody, e, można powiedzieć, naturalne, znaczy polega to na tym, że dziecko przyswaja w bardzo naturalny sposób ten język, tak jakby przyswajało język ojczysty i uważamy, że jest to świetna i sprawdzona metoda i, i rzeczywiście widać postępy, naprawdę widać postępy.
Mieszaj, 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 mieszaj i losujemy. Mhm. Horse. Horse. Natalko, can you see a horse? A horse. Yes!
Dzieci y, bawią się, przede wszystkim bawią się, a poprzez zabawę zapamiętują.
Znają dużo piosenek, wierszy, dużo słów, bogaty zasób słownictwa, także przekłada się to.
Głównie osłuchują się z językiem i nawet jeżeli czasami nie potrafią dobrze czegoś wypowiedzieć, nazwać, to generalnie wiedzą, o co chodzi.
Tak.
Donkey. Where is the donkey? Erwin, where is the donkey? Yes! Good job.
Ponadto miła atmosfera, bardzo dobre, komfortowe warunki do nauki, małe grupy, a też uważamy, że w nauce jest to bardzo ważne, także no, chyba nie ma lepszej szkoły w Łomży.
Warunki.
Tak naprawdę część dzieci y, korzysta z wakacji, część dzieci korzysta z naszych półkolonii, które organizujemy w miesiącu lipcu, sierpniu i też one są w połączeniu z metodą Helen Doron.
Cieszymy się bardzo, że możemy tutaj wspomóc szkołę, że możemy jakoś włączyć się w te działania. To jest kolejna impreza po jarmarku bożonarodzeniowym i Dniu Pizzy, które razem robiliśmy. Dwie poprzednie imprezy nam wypaliły jak najbardziej. Dzieci były bardzo zadowolone i wręcz dopytywały się, kiedy coś następnego, więc, więc teraz w czerwcu, właściwie przy końcówce czerwca mamy taką imprezę.
Że jest to wykwalifikowana kadra po odpowiednich kursach, właśnie przygotowana do nauczania tą metodą Helen Doron i, i myślę, że tutaj są sami profesjonaliści.
Mają bardzo rewe- rewelacyjne podejście do dzieci. Ciepłe, serdeczne. Dzieci naprawdę uwielbiają swoje panie. Także te zajęcia to moment mijają i super.
Zabawa. Tak, znają z imienia, prawda, wszystkie dzieci, więc to też jest ważny taki ten kontakt bardzo bliski z uczniem.
Tak.
No, uważamy, że jest to naprawdę bardzo fajne.
Są małe zmiany w cennikach, ale z korzyścią. Tutaj Helen Doron. Będą zmiany troszeczkę w kadrze, ponieważ mamy coraz większą rzeszę nowych klientów. W związku z tym, że tak powiem, robimy też nabór na lektorów. Także naprawdę cieszymy się, że tak powiem, dużym zainteresowaniem i wiemy, że cieszymy się też dobrą opinią na rynku tutaj lokalnym łomżyńskim.